Alexsandra Dawidowicz. Drogi przyjacielu, dziś jak co dzień rozłożyłem partyjkę naszych ulubionych szachów. Tobie jak zawsze dałem wybór stron. Niestety cisza była odpowiedzią, która hula samotnie w sercu. Wiem, że nie przyjdziesz. Nie ma ciebie już tu. Odszedłeś tak nagle, że nie pozostawiłeś mi na pożegnanie swoich słów. Wiedz jednak, że ja pamiętam. Codziennie czekam, patrząc na naszą ulubioną partyjkę, pielęgnując pamięć o moim najlepszym druhu. Czytał Bogdan Dmowski.